Witam wszystkich rodziców. Zwołałem to spotkanie w odpowiedzi na pismo, które to byliście państwo bezczelni do mnie wysłać. Mam je oczywiście przy sobie, bo to zawsze, jakby nie było, cenne uwagi. Podstawowe zarzuty. Brak Wi-Fi, brak dostępu do bieżącej wody, brak toalet, brak sali telewizyjnej i świetlicy zajęciowej. Powiem tak, duże wymagania jak na obóz przetrwania. Ja miałem szkolić adeptów survivalu, a tymczasem teletubisie przyjechały. I to jeszcze o skłonnościach samobójczych. I też mógłbym się żalić, ale nie. Zacznę od pochwał. Tak, wasi synowie na tym obozie przeżyli przygodę swojego życia. Z naciskiem na słowo przeżyli. I to cudem. Starałem się ich pilnować, jak tylko mogłem. Mam wiele rzeczy w dupie. Rząd, sztab dowodzenia, ma tam też swój pokoik minister obrony narodowej. Nie mam tam jednak oczu, więc nie mogłem widzieć wszystkiego. No i znalazło się dwóch komandosów, co to se wymyślili, że se ogolą te habazie, co im tu na ryjach powyrastały. A że trafiło na Beara Gryllsa i Johna Rambo, ogolili się maczetą, przeglądając się w tafli wody. Niestety był to strumyk, stąd te obandażowane puste tępe cabany. I nie ma powodów do obaw. Za 2 tygodnie będzie można zdjąć opatrunki. Tylko prośba do rodziców tych chłopców, wymieńcie się synami. A jeszcze do mamy Maciusia. Otóż odkryłem, skąd bierze się ta jego wada wymowy. Odpowiedź jest banalna, po prostu nie mówimy z pełnymi ustami. Dlatego zamiast do logopedy proponuję odwiedzić dietetyka. Wróćmy do obozu. Proste do wykonania zadanie. Penetracja i rozpoznanie jaskini. Oczywiście żaden się nie chciał podjąć, co mnie specjalnie nie dziwi, ale wystarczyło, że im powiedziałem, że w tej jaskini jest super rzadki Pokémon. Nagle wszyscy wleźli. Bardzo proszę. Czyli, jak widać, brak Wi-Fi im specjalnie nie przeszkadza. Normalnie sami łącznościowcy. Łażą zespoleni z tymi smartfonami, padnie bateria i nie ma czym myśleć. No i znalazłem sposób, jak ich rozbroić z tej elektroniki. Wystarczyło proste polecenie. Zbuduj szałas. 10 godzin. 10 godzin oglądali na YouTubie, jak się robi szałas.
A? Aż im padły baterie. I siedzą ukwiałe, mózgi rozładowane. Co teraz, panie kapralu, co robić, co robić? Najlepiej się okopać i do modlitwy. No ale przyznam, nie doceniłem chłopaków. Nagle stała się rzecz niesamowita. Nie wiem jak, nie wiem z czego, jakieś przecięte owoce, jakieś szyszki, jakieś żyletki. Pierwszy raz coś takiego na oczy widziałem. Zbudowali pierwszą na świecie ładowarkę z darów lasu. Chcą, to potrafią. No? Adam Słodowy to im powinien buty czyścić. Ze sprawnością fizyczną niestety nie jest już tak wesoło. Przewrotów w przód to to nie zrobi, o skakankę by się łajzy pozabijali, ale dziewczyny do szałasu ściągnęli. Kasanowy z buszu. No to się pytam, skąd są te dziewczyny? Cisza. Dopiero jak ich przycisnąłem, się przyznali, że w kiosku kupili. Świerszczyki oczywiście zarekwirowałem i od tej pory Przemek, Radek i Michał, czyli stworzony przeze mnie oddział szybkiej ręki, objął zresztą z powodzeniem obowiązki krzesania ognia. Dodatkowo Michałkowi zleciłem zaostrzenie patyków na ognisko, bo widziałem, że ma nóż. To ten do mnie z płaczem, że jest problem, bo on dostał nowiuśki scyzoryk od wujka, tylko że on jest zafoliowany, on jest. To mu mówię, odfoliuj. No właśnie nie mam czym odfoliować, bo jest zafoliowany scyzoryk. Świnia nie wujek. No ale siedzimy w końcu przy ognisku, które rozpalili jednoręcy bandyci. I nagle Radek podbiega. Oczy takie, on musi do toalety. Ja mówię, żołnierzu, to jest puszcza. Puść się w krzaczory. I się puścił. Wraca po chwili zadowolony, mówi, co to za puszcza, jak to i to ja znalazł. I się wyjaśniło. To nie był żaden toj-toj, tylko budka leśniczego do obserwacji zwierzyny. A? Se teraz dzięki Radkowi może obserwować osobliwe życie żuczka gnojarza. Raz im się nawet udało zwierzynę złapać. Tak, kuna im wtargnęła do szałasu. Miała niestety pecha, bo przegryzła chłopakom kabel z ładowarki. Ta zniewaga krwi wymaga. Dlatego Tomek, który najlepiej gra w gry, odebrał zwierzęciu wszystkie punkty życia.
Nie zabrakło też oczywiście debilnej zabawy w słoneczko. O Jezus, no. Przypomnę, że był to obóz wyłącznie dla chłopców. Oczywiście pragnę uspokoić wszystkich rodziców. Przestraszonego, aczkolwiek zadowolonego dzika wypuściliśmy do lasu. Tak, brawa dla dzika. Ale za to powiem wam, rąbanie drewna to zdali celująco. Celująco. Jednego wieczora jak się wzięli za rąbanie, to się w pół godziny narąbali. Prostego szałasu nie zbuduje, ognia nie rozpali. Orientacja w terenie zerowa, żeby nie powiedzieć ujemna. Ale monopolowy znalazł jeden z drugim. A piwo to otwiera okiem, nosem, łokciem, kolanem, siłą woli nawet, normalnie Lord Vader. I siedzą wojownicy przy ognisku. Mordy czerwone, a jeden fioletowy. Se myślę, woda się skończyła, denaturatu zassał. Ale nie. Się okazało, że wcale nie pił, tylko się dusił. Bo się z resztą Pokemonów założył, że szyszkę połknie. W szpitalu się okazało, że były 4 szyszki. Bo chciał debil przepchnąć nimi tą pierwszą. Się fakir znalazł. Na tym obozie chłopcy też dowiedzieli się, że saperka to nie jest żona sapera. Taka ciekawostka. I się pobili saperkami. Poszło o to, że jeden zobaczył rysia, a drugi twierdzi, że to był lampart. No to zrobiłem rewizję, zarekwirowałem cały zapas marihuany i się skończyły walki czarowników. A jeszcze bezczelny jeden z drugim zapyta, a kiedy będą paralotnie? Ja mówię, póki co paraolimpiada wystarczy. Reasumując, z przykrością stwierdzam, że ten obóz przetrwania nie przetrwał. Jeszcze dwa słowa do rodziców. Trzymanie dzieci pod kloszem jest owszem wygodne, ale pamiętajcie, prędzej czy później ten klosz spadnie im na łeb. I tak im dalej na wszystko pozwalajcie, tak im przyklaskujcie, tak se róbcie. Aż pewnego dnia sprzedadzą was na Allegro. A biedna, poczciwa babcia, co jeździ na wózku, pójdzie na otomoto. Tak się skończy. Słuchajcie, nie możecie ich we wszystkim wyręczać. Nie biegaj, bo się spocisz, nie rusz tego, bo się poplamisz. W ten sposób robicie krzywdę im, a przy okazji sobie. Na litość boską, wasi synowie mają już prawie 40 lat.
No, powiem tak, wszystkiego w życiu trzeba spróbować. Ale to słoneczko to szczerze dupy nie urwało. Moja kochana, siadaj tu proszę, kochanie moje, siadaj. Powiem ci, denerwuję się jak nigdy, się tak na wojnie nie stresowałem. <laughs> Też ci powiem, mnie tak na wspominki wzięło. Pamiętasz, jak cię zabrałem na pierwszy obóz przetrwania? <laughs> Co pamiętasz, 2 latka miałeś wtedy. Ja pamiętam, wywiozłem cię wtedy do lasu, wyposażoną tylko w smoczek. Matka panikowała, a ja już wtedy wiedziałem, że znajdziesz drogę do domu. O, córuś, najbardziej się wzruszyłem, jak sama ze trzciny, mchu i paproci zrobiłaś tę pieluchę. No po prostu fenomenalne. <laughs> Brawa, moja krew! A? Dalej, 4 latka miałaś, na Śniardwach płyniemy, na środku jeziora cię wyrzuciłem z łódki, matka oczywiście panika, a ty motylkiem pięknie do brzegu, no mnie duma rozpierała wtedy. <laughs> Jak cię lawina przywaliła w górach. Dziecko moje, ta wariatka od razu, policja, płacz, lament. Ja mówię, milcz kobieto, sama wyjdzie. I jesteś. No, dziś, córuś, matka stoi tam sobie spokojnie w kuchni, a tata panikuje. No. Bo to nadszedł dzień, kiedy muszę moje piękne, mądre, zaradne dziewczę wydać w ręce jakiegoś Oscara. Pocieszające jest tylko to, że doczekałem się Oscara szybciej niż DiCaprio. <laughs> Ale marne to pocieszenie, marne. Córuś, powiedz mi coś o tym Oscarze. Długo się znacie? 2 lata już, ty, i się skubany nie pokazał jeszcze. No bo z tego, co mówiłaś, jest bibliotekarzem. Pali, pije? No nie. A tu mi jedzie czołg. <laughs> Proszę cię. Oho! Pokonał zasieki. Lucyna! Wróg u bram! Otwórz!
Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie.
Przylał.
Nazywam się Oskar.
Dzień dobry, jakie ładne imię.
O tak, też je lubię. Kwiaty są dla pani, bardzo proszę.
O!
O, dziękuję bardzo.
Najpiękniejsze róże w całym Lidlu. Całuję rączki.
O!
Mnie też to gila.
Gila to mi pan na ręce zastawił.
Pani wybaczy, już wciągam.
Zapraszam do salonu.
A tak, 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 tak.
Tak, tu.
Dzień dobry, witam.
Witam.
Oskar.
Ryszard.
Bardzo mi miło.
Się jeszcze okaże.
Pozwoliłem sobie przynieść kilka czasopism o wojsku, bo słyszałem, że pan zbiera.
No. Na szczęście zbieram też makulaturę, także dzięki. Spocznij. Linia E, linia, linia, linia. To jest sztab dowodzenia. Dobrze. Kawy, herbaty.
A dziękuję, wody się napiję, poproszę wody.
Czyli uważasz, że moja żona nie jest w stanie zrobić dobrej kawy?
Nie, no nie uważam tak.
Tak powiedziałeś. Tak powiedział skubany.
Dobrze, to napiję się kawy, poproszę kawy.
Kawy. Jaka kawa?
A zwykła, rozpuszczalna może być.
Lucyna! Mamy rozpuszczalną!
Sam mówisz, że tylko debile piją rozpuszczalną.
Także widzisz.
To ja poproszę tą mądrzejszą. <laughs>
Dobra, Lucyna, niech stracę, zrób mu z ekspresu. Ty, patrz, byłbym zapomniał, gdzież moje maniery. Nie ruszaj się. Muszę wycelować dobrze. O. Mówią, że każda broń raz w roku wypala sama.
Tak mówią.
Oby to nie było dziś.
Oby, bo bym miał drugi pępek. <laughs>
I to jaki?
No.
<laughs> Dobra, chłoptasiu, na WK ubyłeś.
Byłem.
O, no to pochwal się nam tutaj, jaką ci tam kategorię przyznali.
<laughs> D.
No może jednak rozpuszczalnej. <laughs> No. Dobra, gołąbeczki moje, to powiedzcie tutaj tatusiowi, jak długo się znacie.
No, to już do...
Dobra, wrócimy do pytania. Idę po kawę.
A, kawa, tak, tak, pan patrzy, tak, tak, tak. <laughs> Twój tata taki szalony trochę. <laughs> Ty też? Nie? A ty... <laughs> Kokietka. <laughs> Damy radę. No.
Rysiek, ty stary obiboku do ekspresu strzelasz!
Odmówił posłuszeństwa. A wiesz, że tego nie lubię.
To się kawy nie napijem.
<laughs> Bez przesady. Debile się napiją. No, to słucham. Jak długo się znacie?
No, to już będzie z 2 lata.
O, to by się pokrywało.
No, pokrywałoby się. Znaczy się, wie pan.
No właśnie nie wiem, nie wiem.
Znaczy, bo to jest tak, że my się widzimy pierwszy raz na żywo, bo poznaliśmy się przez internet.
O, nowocześni, proszę.
No tak.
Megabajty, gigabajty.
Tera, tera.
Potem, potem.
No, ale będę z panem szczery. Zakochałem się w pana córce od pierwszego kliknięcia.
No. Klikałeś ją?
Znaczy nie, pan nie zrozumiał.
No chyba nie.
To chodzi o to, że przez internet to jest jakby od pierwszego połączenia, o.
Czego?
Nie.
Coś ty powiedział?
Nie. <laughs> Mi się teraz kawał przypomniał, jak na pana patrzę, no.
Mój widok cię bawi?
Nie.
Gnoju?
Znaczy się ta, no, zagadka.
Co? Zagadka mu się przypomniała.
Po co żołnierz ma płaszcz?
Zaskocz nas.
A to dobre jest.
Oby.
No, no.
On też czeka na puentę.
Po kolana.
<laughs> Dobry jest.
No mówiłem.
Dobry jest, skurczybyk.
No, no.
A? Powiem ci, córuś, zaradny chłopak z tego twojego Oskara. A? Jak go wywiozę do lasu, to suchary do przetrwania już ma. <laughs>
Rysiek, przestań go straszyć!
Co przestań? Zapomniałaś już, jak mnie twój stary w piwnicy zamknął na 2 dni?
To były inne czasy.
Ta, inne czasy. Dobra. Córka mówiła, że jesteś wegetarianinem.
Weganem dokładnie.
Weganem nawet, ty. Patrzcie go, patrzcie. Lucyna! Wywal tę kaczkę, trawy nazrywaj.
Nie no, co pan? Żona na pewno się napracowała. No, to w sumie zjem.
Szybko zmienia zdanie. Zdrajcy tak mają. Pojedziesz na delegację i co powiesz?
Co?
A? Niby mam żonę, no ale pani się napracowała, umalowała. W sumie mogę puknąć. Aha. Mamy cię.
Nie.
No?
Ja nigdy bym tak nie zrobił.
Jemu to wytłumacz.
Nigdy, panie pistolecie, bym tak nie zrobił.
Jesteś Polakiem?
No oczywiście.
Na wybory chodzisz?
Oczywiście.
Na kogo głosowałeś?
A pan?
<laughs> No, ja na tych, co zawsze.
A, na tych, o.
Podpowiem ci.
O.
Na P.
To takie 50 na 50.
<laughs> Jak u Huberta. Tylko że tutaj przyjaciel nie odbierze.
Napis.
Uj, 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 uj.
No bo...
Ja też napis.
A, no bo na kogo?
<laughs> Bo na kogo?
Nie ma.
Nie ma na kogo. Tylko mi wytłumacz. Co robisz na marszu kodu? Zdradziecka mordo.
A? Pan ma moje zdjęcie?
A? W wojsku wywiad to podstawa. Jak byk cię tu widać. Zaraz koło swetru alimenciarza stoisz.
To nie ja.
A to ciekawe kto.
To jest ten, no, mój brat bliźniak.
A mówiłaś, że jest jedynakiem.
No bo jestem. Dziwne, nie? <laughs>
To jest bardzo dziwne.
No bo ja wiedziałem, że pójdzie na te marsze i się go przy porodzie od razu wyrzekłem. A widzę, że pan poluje.
Ja cały czas poluję.
Piękne poroża.
A dziękuję.
Nawet mają imiona. <laughs> Krzysztof, Marek, Mateusz.
To są imiona wszystkich fagasów, którzy złamali serce mojej córeczce.
A to tam nad kominkiem jest jeszcze miejsce.
A? Chcesz się przymierzyć? Oho, momencik. Zaraz wracam.
Tak pan patrzy, tak. <laughs> Poszedł. Jak mi idzie? Bardzo dobrze, no co ty gadasz? Dasz rękę? No daj, nie gryzę, no. Ciepła jesteś. Ale czad. Aż mnie nie wiem coś tam, no. Ale powiedz mi, o czym z twoim tatą można porozmawiać? Nie wiem, uprawia jakiś sport, gra w piłkę? Nie gra, no to dobrze, to dobrze. To dobrze. A na koniu jeździ? Tak jeździ? To szkoda konia. A dobra, o rybach z nim pogadam. To jest temat rzeka, o rybach, jezioro. I po herbacie. <laughs> Damy radę, o rybach to temat. O, rybki.
Ileż można czekać na paczkę? Kurier!
<laughs> Żartowałem! <laughs> Żartowałem! <laughs> Jehowi. No? Za czym se tutaj moje gołąbeczki tak gaworzyły?
Nie, my nic, nie.
Bo na monitoringu widziałem.
No. Że se wędkę kupię, na ryby pójdę.
Uwielbiam wędkowanie! Ty też łowisz!
Pytanie.
Tak to było pytanie.
Łowię, bo z łowicza jestem.
Z łowicza. A jaką metodą? Spinning, teleskopowo.
No, no. Teleskopowo, bo to i lepiej ryby widać, a wieczorem se w gwiazdy też można.
<laughs> Astronom się znalazł. Ale z gruntu na spławik.
W gruncie rzeczy nas pławi.
O, jak wybrnął. No to pochwal się, jaką największą rybę złapałeś.
No to...
No nie bądź taki skromny. Śmiało. O, ile ważyła?
Dużo.
Same konkrety.
No.
To może chociaż wiesz, jak się nazywała.
No. Arek.
To okoń, lin, sandak.
Lin, lin, bo na linkę złapałem. Lin to był, lin.
Na co złapałeś?
Na obiad.
Gdzie? Gdzie złowiłeś rybę, pytam się.
W wodzie, ryby żyją w wodzie, czekała, wołała. Dobra, kłamie, przyznaję się, chciałem zaimponować, porozmawiać.
Ha, ha, ha. Mamy gnoja, ciebie też by oszukał, kwestia czasu.
Nie.
Przyznał się.
Rysiek!
Matko jedyna.
Rysiek! Przestań chłopaka męczyć, no!
Nie śmiej się z matki.
Karolina, córeczko, wstań, wstań! Zaprowadź pana Oskarka do pokoju, przecież młodzież się musi wyszaleć, prawda, panie Oskarze?
Gdzie do pokoju, do pokoju, no.
No, no do pokoju zapraszam.
Zbierasz znaczki? Ja też, poliżemy razem.
Lucyna! Powiedz ty mi, chłopie, jedną rzecz. Czy my mamy dzisiaj jakąś rocznicę?
Czemu?
Masz świeczki na łbie.
To są papiloty, wieśniaku!
O, powiem ci, aż by się chciało to swajczyć.
Ty beret se spajcz!
Nowy ekspres trzeba kupić. I tak sobie pomyślałem.
Ty!
Że może i my byśmy tak poszli do pokoju, że tak powiem. <laughs> Umieścić pocisk w komorze, czy tam granatami poturlać nieco. A?
A do jakiego pokoju?
A do sypialnego.
A co mi tam zrobisz?
Oj, co będziesz chciała, ty moja tempa szczało. Już tam baczność od rana czeka na ciebie. Chodź tu, dzido, kładź się. <laughs> I rozbieraj się.
Widzę, że państwo jeszcze przed, a my już po.
<laughs>
Córka tylko ognia chciała.
Co?
Nie!
Zabijają!
Nie, a nie!
Zabijają!